Czy zdarzyło Ci się kiedyś znaleźć się w takiej sytuacji, że dzwoni telefon i wiesz, że po drugiej stronie czeka na Ciebie anglojęzyczny rozmówca, więc z czystego strachu przed nieporozumieniem albo blokadą językową postanawiasz co zrobić? Nie odebrać. Może nie oddzwoni, może maila napisze. Jeżeli tak Ci się kiedyś przydarzyło, albo znasz osoby, które tak mają, albo po prostu rozmowa przez telefon jest dla Ciebie trudnością, to posłuchaj fragmentu rozdziału mojej książki Angielskie Wpadki przez telefon. Jak po angielsku powiedzieć proszę poczekać? Uwaga na angielskie maniery. Can you wait, please? No można powiedzieć owszem, ale do dziecka, które już setny raz prosi Cię o to samo. Przetłumaczymy taką prośbę jako no poczekajżeż. Dlatego jeżeli zapytasz Anglika can you wait, ten może poczuć się urażony, nawet jeżeli dodasz słówko please. Co w takim razie powiedzieć, żeby nie urazić? Jeżeli rozmawiasz ze znajomym, mógłbyś powiedzieć wait for a second, czyli poczekaj sekundkę. Jeżeli natomiast rozmawiasz z jakimś klientem biznesowym, to wyrażenie będzie już zbyt bezpośrednie. Dlatego w sytuacji formalnej powiemy could you please hold a minute? Czy mógłbyś chwileczkę poczekać? Warto też pamiętać o czekającym niedźwiedziu. O jakiego niedźwiedzia chodzi? Tego z wyrażenia can you bear with me? Oczywiście twój rozmówca wcale nie proponuje ci, żebyście się razem misiowali. Bear jako rzeczownik oznacza, owszem, niedźwiadka, takiego, co robi roar i lubi miodek. Jako czasownik to samo słówko znaczy czekać. Can you bear with me? Dosłownie, czy możesz przy mnie pozostać? Czyli po prostu proszę o chwilę cierpliwości. Can you please bear with me while I check this for you? To nic innego jak, czy mógłbyś pozostać na linii, podczas gdy sprawdzę dla Ciebie te informacje. Ok, z tego krótkiego fragmentu dowiedziałeś się, jak po angielsku można komuś powiedzieć, no poczekaj chwilkę, jak do kumpla można powiedzieć sekundeczka, jak można bardziej formalnie kogoś poprosić, żeby pozostał na linii, albo jak tak troszkę mniej formalnie, ale nadal tylko przez telefon, można z kimś przyniedźwiedziować, czyli po prostu poczekać, podczas kiedy on dla Ciebie na przykład sprawdza jakieś informacje. Ale jak po angielsku powiedzieć? Czy mogę oddzwonić do Ciebie później? Jak powiedzieć, proszę o chwilę cierpliwości? Jak powiedzieć, coś u Ciebie przerywa albo nie mam zasięgu? Te i inne wyrażenia znajdziesz w rozdziale przez telefon w mojej książeczce Angielskie Wpadki. Ale angielskie wpadki to oczywiście nie tylko wyrażenia, które są mega przydatne w sytuacji rozmowy przez telefon, ale to ponad 29 różnych rozdziałów sytuacyjnych, od pójścia do restauracji, do gadania się w banku, w szkole, na rozmowie kwalifikacyjnej, w sytuacji towarzyskiej. Ponad 800 praktycznych słów i wyrażeń, które naprawdę są używane przez Brytyjczyków w życiu codziennym, a których niestety w szkole nikt Cię nie nauczy. A to wszystko na podstawie 145 zabawnych anegdot, wpadek nas, Polaków mieszkających za granicą. Oczywiście jest wiedza, która jest pod koniec każdego rozdziału podsumowana dla Ciebie, żeby było łatwo się tego wszystkiego nauczyć. I też jest w tym zawarty zeszyt ćwiczeń, żeby można było się sprawdzić, czy ta wiedza faktycznie w głowie została. A pod koniec książeczki wszystkie wyrażenia są zebrane w takim słowniczku razem z wymową i tłumaczeniem na język polski po to, żeby w razie potrzeby można szybko znaleźć potrzebne wyrażenie. Świetna wiadomość jest taka, że ta książeczka, którą naprawdę powinien w swojej biblioteczce mieć każdy człowiek, który na poważnie podchodzi do nauki języka angielskiego, jest dostępna w promocji w pakiecie z audiobookiem ze zniżką 46%. Dodatkowo każda osoba, która taką książeczkę zamówi, do 14 sierpnia weźmie udział w losowaniu naszych kursów i szkoleń. Dlatego jeżeli chcesz swobodnie i z pewnością komunikować się w języku angielskim, a dodatkowo zgarniać nagrody, kliknij w link poniżej i zdobądź.